W 2011, 2012 i 2015 roku. Świetnie podczas kwalifikacji, dobrze podczas skoku próbnego. No i teraz, tak jak poprzednicy, również przydałoby się daleko. Dobrze jest, wspaniale, jest pięknie! Wytrzymał i najważniejsza ta odległość, która jest imponująca Kamila Stocha. Świetnie, brawo. Takich czterech skoków w tej pierwszej serii zdecydowanie potrzebowaliśmy. Kamil będzie miał dodanych 5,6 punktu, 134,5 metra, a więc pół metra przeskoczył Kamil wielkość Wielkiej Krokwi. Noty takie jak na mistrza przystało, jak na dwukrotnego złotego medalistę, zdobywcę Pucharu Świata, czy też mistrza świata. Dwie dziewiętnastki, 2 razy 18,5, jedna osiemnastka. Radość naszych trenerów, Maciej Maciusiak, Łukasz Kruczek, cały sztab, plus ci wszyscy, którzy zgromadzeni są tam przy szałasach. Będziemy na prowadzeniu, będziemy na pierwszym miejscu. No i teraz poczekamy na odpowiedź rywali. Brawo, brawo Kamil!
Świetna postawa Kamila, znakomita, jak 37,5 metra. Dziś z wyższej dziesiątej belki startowej w serii próbnej 130 metrów. On rozpoczyna rywalizację dla biało-czerwonych. Andrzej Stękała. Dobry wynik, bardzo dobry skok Polaka. Wydaje się, że odrobinę bliżej niż to było w serii treningowej, ale powyżej 125 metrów na pewno. 127 metrów, 2,9 punktu dodane za minimalny wiatr z tyłu skoczni. Oceny sędziowskie dobre. 4 po 18 punktów, 1 18,5 punktu. 127 metrów. Odległość uzyskana przez Andrzeja Stękałę, przypominam. Bardzo dobrze rozpoczął rywalizację dla biało-czerwonych. Tak nam się wydaje.
Tak, Andrzej Stękała i wczoraj, i dzisiaj spisywał się na Wielkiej Krokwi. No ale gdzie, jeżeli nie tutaj, na skoczni, którą wszyscy nasi zawodnicy doskonale znają i mogą na ślepo tak naprawdę startować tutaj i skakać dobrze. Andrzej Stękała, 127 metrów, na razie najdłuższa odległość. Wczoraj pięknie w kwalifikacjach, 131 metrów, siódme miejsce, 122 dzisiaj w serii próbnej. No i teraz trzeba ściskać kciuki, bo podobnie jak Andrzej Stękała, 127 Andrzeja, znakomite otwarcie. Brawo, brawo Kamil, brawo Maciek Kot, bo to jest świetny skok naszego reprezentanta. Takich skoków potrzebujemy, 130,5 metra Maćka Kota. To jest najdłuższa odległość, biorąc oficjalne skoki wczorajszy kwalifikacyjny i dzisiejszy skok próbny, 130,5 metra Maćka Kota, do tego w jednych 4,3 punktu noty. Pojawiła się nawet dziewiętnastka w ocenie za skok reprezentanta Polski. No więc rzeczywiście był to piękny skok, ładny lot, lądowanie, zadowolony Maciek Maciusiak i piękny obrazek, kiedy trener kadry A i trener kadry B zgodnie, wspólnie gratulują sobie dobrego startu zawodników. Jesteśmy na pierwszym miejscu.
126 metrów, przypomnę, 25. w Pucharze Świata, Razy w tym sezonie zdobywał punkty. Najlepsze miejsce 10. Stefan Hula. No dobry skok, powyżej 125 metrów reprezentanta Polski, a więc nasza drużyna skacze równo. 127 Stękała, 130,5 Maciek Kot, 126 metrów Stefan Hula. No w niekorzystnych warunkach, bo około 0,8 metra na sekundę wiał wiatr z tyłu skoczni, no ale w sumie Polak będzie miał odjęte punkty, bo więcej odjętych za wydłużony rozbieg niż dodanych za wiatr. 126 metrów, oceny sędziowskie 3 osiemnastki, 2 18,5.
A jakżeż miło ogląda się te obrazki, kiedy jest radość wśród trenerów, wśród kolegów naszych reprezentantów.